Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Raków Częstochowa zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Na Państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Tomasz Makowski. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Ależ to był paskudny faul. Sędzia nie ma wątpliwości, to musi być czerwień.
Nie mogło być innej decyzji. Takie zachowanie na boisku trzeba piętnować.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Mamy przechwyt. Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. I Raków bez piłki. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie.
I teraz za obronę ta piłka. Mamy gola! Grają w dziesiątkę, ale się nie poddają. Obejmują prowadzenie. Proszę Państwa, to może być decydujący moment tego meczu. Ależ to było niespodziewane.
Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry. Potem pozostawało tylko to wykończyć. Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
Dąbrowski. Opłacił się pressing. Piłka opuściła boisko. Przetrzymują piłkę. Hamują tempo meczu. Nigdzie im się nie spieszy. Mądrze teraz. Przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Tudor. Dobrze to teraz wygląda. Tiki-taka. Szukają luki w szeregach rywali. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Mocniejszy teraz pressing. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Ten żółty kartonik świadczy o przesadnej nerwowości. Po co?
Też się trochę temu dziwię. Już i tak grają w osłabieniu, a teraz zupełnie jakby chcieli wyrzucenia kolejnego zawodnika. Trener powinien zareagować, uspokoić.
Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Rzut wolny dla Rakowa. Oddają piłkę. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Niedokładnie piłkarze Rakowa. Strata. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Schodzi w kierunku środka boiska. Musi to wykorzystać! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Mikel Kirkeskow. No, dobra to była obrona. I teraz uderza. Tak to się robi, bramka! Proszę Państwa, dzięki temu trafieniu mają dwubramkowe prowadzenie.
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Na razie dwa zero. Tomasz Makowski. Fran Tudor. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. I po akcji, aż szkoda. Damian Dąbrowski. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. Fran Tudor. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Makowski. Kopacz. Mocno trzyma się na nogach. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku.
Pestka. Kamil Pestka. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Ewidentny błąd Damiana Dąbrowskiego. Zawodnik oddaje piłkę. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Piłka do Damiana Dąbrowskiego. Radzi sobie teraz z obroną. Za mocna wrzutka. Piłka mija pole karne. Mają teraz out. Raków Częstochowa teraz napiera. Jest szansa, uderza. Co za blok! Brawo! Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Tracą piłkę częstochowianie. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Teraz przede wszystkim muszą zachować spokój. Kolejna kartka. Dobrze, że tylko żółta.
Tracą grunt pod nogami i tracą zimną głowę. Koniecznie muszą uspokoić grę, bo skończy się to kompletną katastrofą.
Nic z tego nie będzie.
Znakomite zagranie na dobieg. Kamil Pestka. Coraz lepiej to wygląda. Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Strata Zagłębia Lubin. Dobrze go teraz znalazł. Udało się dośrodkować, ale dobrze ustawieni obrońcy przechwytują piłkę w polu karnym. Mają teraz szansę na kontratak. Wdowiak. Piłka do Damiana Bohara. Błąd. Tracą piłkę. Co postanowi sędzia? Od rzutu wolnego grę wznowi Zagłębie Lubin. Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. Kowaczewicz. Nawet cud nie wydrze im już teraz zwycięstwa na własnym boisku. Koniec blisko. Podsumujmy ich dzisiejszą postawę, Jacku.
Ten zespół był dzisiaj nie do zatrzymania. Nie wiem, czy w starciu z drużyną w takiej formie ktokolwiek miałby szansę na równą walkę. Jeśli spojrzeć formacja po formacji, drużyna zdeklasowała rywala właściwie w każdym aspekcie.
Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten rezultat. W tych końcowych minutach rywal nie ma możliwości choćby powąchania piłki. Adnan Kowaczewicz.
Piłka z powrotem do bramkarza. Kovačević. Do końca zostało już tylko pięć minut. Adnan Kovačević. Zagranie piłki do bramkarza. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Co pokaże Damian Bohar? Centruje teraz w szesnastkę. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. Kovačević. Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Dobry mecz w jego wykonaniu. Naprawdę przyczynił się do zwycięstwa swojej drużyny, wpisał się na listę strzelców i z dużą pewnością siebie wykorzystał rzut karny. Ma prawo być zadowolony po dzisiejszym spotkaniu.